Cześć, witajcie w Vlogmas dzień 23. Jesteśmy już naprawdę blisko końca, także ja się z tego cieszę, bo wiecie, jednak to codzienne nagrywanie, montowanie, wrzucanie, później się jeszcze martwię, czy to na pewno się przesłało, czy się nie przesłało, czy mi się pliki zgrają, czy się nie zgrają, wiecie, takie tam wszystko. W każdym razie, ja już się dzisiaj ogarnęłam i zaraz Filipa będę ogarniać, bo już wstał. Natomiast chciałam się jeszcze z Wami tu przywitać, chciałam Wam pokazać kalendarze. Muszę pamiętać o tym, żeby zabrać prezenty dla dziewczyn. Głowa, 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 pamiętaj o tym. Natomiast to, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to to, że wczoraj nagrałam pierwszą na Instagramie rolkę z moim ukochanym piesiulkiem Bilko. Mimo że wczoraj mnie zdenerwował, to wiecie, i tak miłość jest miłością, trudno. No i wstawię Wam gdzieś tutaj, o może z boczku, no wiadomo, bez dźwięku, bo tam, żeby mi tutaj nic nie poblokowali. Natomiast wiecie, jeżeli ktoś chce ją obejrzeć, to możecie lecieć do mnie na Instagram. Rzadko Was o to tam zapraszam, rzadko Was o to proszę, bo wiecie, ja tam też nie jestem jakaś mega aktywna na tym Instagramie. Co chciałam jeszcze powiedzieć, to to, że od rana sobie sprawdzimy kalendarze. Dobra. Jak zawsze zaczynam od zdrapeczki, chociaż szczerze powiem, że już straciłam nadzieję, że ja tu jeszcze jakąkolwiek gwiazdkę zobaczę. No i dzisiaj też jej nie zobaczę, bo dzisiaj jest dzwonek. No, trudno. A tutaj też już sobie wstępnie uchyliłam, żeby się z tym nie szarpać. Uuu, jakie to ładne. Ale chyba nie wyjmę tego, żeby tego nie zepsuć. To są, o ile dobrze kojarzę, takie płatki do kąpieli, ale ja tego nie wyjmę. W takim sensie nie wyjmę tego bez... A nie, może i wyjmę. I z tego, co mi się kojarzy, to chyba są takie płatki po prostu do wanny. No dobra, no taka troszkę zapchaj dziura, ale trudno. Słuchajcie, ja właśnie wróciłam z pracy. Udało się dzisiaj, szefowa, że tak powiem, zarządziła, że możemy wyjść trochę wcześniej. Nie ukrywam, że mnie to ucieszyło. Miałam właśnie paczuszkę do odebrania. Wreszcie, wreszcie przyszła ta paczka, na którą tak długo czekałam, a w niej był prezent dla córek mojej przyjaciółki. Taka wielka księga najpiękniejszych bajek. Pytałam, dziewczyny takiej nie miały. To tutaj jest koło 300 60 pewnie stron, także mam nadzieję, że na trochę im to wystarczy i że będą się cieszyły. Natomiast, żeby paczuszka przyszła do mnie z darmową przesyłką, wiecie, cebulaczek, to ja domówiłam sobie jeszcze opowieść wigilijną, bo o dziwo nie mam opowieści wigilijnej u siebie na półce, a wydaje mi się, że to jest taka książka, którą warto mieć. Zresztą ja często właśnie sięgam po nią tak w okolicach świąt i myślę, że mi się przyda, jak nie mi, to później kiedyś tam Filipowi. No i żeby sobie doklepać tą darmową przesyłkę, to jeszcze wzięłam Filipowi takie szlaczki, może to jeszcze nie na teraz, może to za jakiś czas, ale wiecie, dlaczego nie, niech sobie koloruje. Dobra, z takich miłych rzeczy to w ogóle, tak jak wiecie, no ja zaniosłam prezenty dla koleżanek. Koleżanki miały też coś dla mnie. I tak, ogólnie dostałam taki piękny, cudowny kubeczek. Zaraz go rozpakuję, bo jeszcze tutaj jest coś w środeczku. To są, z tego co widziałam, gąbki. Gąbki do makijażu. Super sprawa, naprawdę. No dobra, może nie będę tego. Tu są jeszcze gąbki. Tu jest jeszcze coś. Jakiś krem. Tak, gąbki i mały kremik, taka próbeczka, no ale kubeczek świąteczny zawsze na plus, super, bardzo się cieszę, bardzo mi się podoba. Dostałam jeszcze, tak szybko Wam pokażę, winko. <laughs> Nie będę tutaj, wiecie, długo tego na antenie trzymać. Dostałam jeszcze od mojej zakładowej mamusi dla Filipka, czyli jej ukochanego, przybranego wnuczka, prezent. Prawdopodobnie jest to książeczka, bo tak czuję, że to chyba jest książeczka. Także wiecie, kolejna rzecz, którą będziemy z Filipem sobie czytać. Oczywiście tego nie odpakowuję, bo zrobi to sobie Filip, jak znajdzie prezent pod choinką. I dostałam jeszcze wspaniałą herbatkę z dzikiej róży, cudowną. Dostałam jeszcze maseczkę do twarzy, taką wiecie, dynia, imbir, bardzo fajna sprawa. I jeszcze mam taki pędzelek do makijażu, także super, cieszę się bardzo, bardzo to miłe i bardzo przyjemne dostać jakiś tam prezencik. Wiecie, to jest taki symbol tylko, to jest tylko symboliczne, ale zawsze miło jest dostać jakiś prezent. To, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to to, że standardowo lecę teraz do piekarni po bułki, żeby na jutro było pieczywo, bo jutro mam wolne. Także już pewnie będę trochę rzeczy przygotowywać na Wigilię. Jutro chyba będę piec blok czekoladowy, bo wiecie, ciasto to nic się ciastu nie stanie, może sobie postać przez sobotę i wiecie, na niedzielę, żeby było. Także o, lecę, odzywam się później. Ja już wróciłam do domu, jestem po obiedzie. Filip jeszcze dostał lizaka na deserek, taką po prostu niespodziankę sobie zażyczył. Ja pomyślałam właśnie, że sobie zrobię herbatkę. Co my tu mamy?
No nie. Sparkling lemon. To było. I to było bardzo niedawno. Przedwczoraj? Dlaczego? Kalendarzu, byłeś taki fajny. Dlaczego chcesz to zepsuć? <laughs> Dobra, no nieważne, no. Napiję się tej herbatki. Mam jeszcze swoją cytrynę, dodam swojej cytryny, także. Dobra, zrobiłam sobie tą herbatkę i czekając na to, aż troszkę przestygnie, żebym mogła się jej napić, muszę chyba ogarnąć kuchnię, bo mam stos naczyń w zlewie i muszę je pochować do zmywarki. Nie wiem właśnie, bo chyba mam coś w zmywarce, więc muszę najpierw to wyjąć, później włożyć te brudne. Mam nadzieję, że w tym czasie Filip też jeszcze będzie sobie jadł tego lizaczka i że będzie grzeczny. Coś się dzieje, Bilko! A i tak w ogóle zastanawiam się, jak to u Was jest z tymi potrawami wigilijnymi, bo ja się z moją ciocią trochę podzieliłam i z moim tatą, wiadomo. Każdy robi, co tam da radę. I żeśmy się jakoś tam podzielili. Natomiast chciałam się zapytać Was, czy to u Was jest tak, że faktycznie jest te 12 potraw? U nas nie, raczej nie. Natomiast myślę, że jest jakoś tak w okolicach, nie? Natomiast nie, jakoś też tak nie pilnujemy, żeby to było koniecznie tylko 12. U nas na przykład na Wigilii nie ma ciast, nie ma deserów, ciast. Ciasta zazwyczaj jemy tak dopiero w pierwszy dzień świąt. Wiem, że niektórzy na Wigilii <clears throat> właśnie mają tam czy sernik, czy makowiec. U nas nie, nie ma czegoś takiego. Na przykład wiem, że sporo osób się dziwi, kiedy im mówię, że u mnie na Wigilii są kluski z makiem. I uwierzcie mi, że kluski z makiem to jest w sumie moje ulubione danie wigilijne. Tak naprawdę ja na Wigilii mogłabym jeść tylko to. Wiadomo, lubię tam barszczyk, tylko bez uszek, bo nie jem uszek. Lubię też zjeść jakąś tam rybkę, byle nie śledzie, nie lubię śledzi. Natomiast wiecie, makaron z makiem to jest taka potrawa, którą jem tylko na Wigilię i w tym okresie świątecznym, tylko raz w roku i to jest coś, za czym tak naprawdę tęsknię, czego mi brakuje. To, co jest takie chyba raczej nietypowe u mnie jeszcze, to na pewno pierogi, bo wszyscy jedzą tam jakieś z kapustą, z grzybami i tak dalej, ja tego nie lubię. Więc u mnie w domu od zawsze były też pierogi z serem. Także pierogi na słodko. Wiem, że w niektórych domach jest na przykład kapusta z fasolą. Na przykład w rodzinie mojego męża zawsze się jadło kapustę z fasolą i tak do tej pory robią ją. Natomiast u mnie zawsze było kapusta z grochem, taka wiecie, bez Bezmięsna i tak dalej. No co, jakieś tam grzyby smażone są, ja nie jadam grzybów, także wiecie, tak samo jak dzisiaj w pracy nasza pani dyrektor zapytała, czy ja w ogóle coś jadłam na tej Wigilii, to powiedziałam, że tak, owszem, piernik i mandarynkę, bo u nas na Wigilii były śledzie w dwóch czy tam trzech różnych wersjach, jakaś ryba w warzywach, ale <laughs> wiecie, ja na przykład rybę lubię, owszem, ale jak jest ciepła, gorąca, a nie już taka z lodówki. Więc no, ja dzisiaj jadłam sobie piernika i mandarynki. To była moja Wigilia, taka w pracy. Natomiast wiecie, no każdy ma tam chyba swoje jakieś przyzwyczajenia. Powiedzcie mi, dajcie mi znać koniecznie, jak to jest u Was. Czy macie coś na przykład w rodzinie takiego, że jak mówicie o tym, to wszyscy inni się dziwią, że nie wiedzą o istnieniu czegoś takiego, co u Was jest takie tradycyjne na Wigilii. A dlaczego o tym mówię w ogóle? Bo tak sobie pomyślałam, że jutro, skoro mam wolne, to zacznę trochę przygotowywać właśnie te rzeczy na Wigilię, chociaż ja i tak mam takie rzeczy, które muszę zrobić na bieżąco, żeby to było w ogóle zjadliwe. Więc tak naprawdę tylko jutro wieczorem muszę pamiętać o wyjęciu pierogów z zamrażarki, żeby je właśnie w sobotę ugotować i tyle. Bo makaron z makiem robię dopiero w sobotę, żeby to było na świeżo. Surówkę do ryby robię w sobotę. Wiecie, no ja mam po prostu takie rzeczy, które będę musiała zrobić dopiero w sobotę. Muszę sobie zrobić listę zakupową, bo tak sobie pomyślałam, że jutro pojadę na zakupy i jeszcze takie, wiecie, warzywa, no bo to jest coś, co no nie mogłam kupić w zeszłym tygodniu, bo by po prostu nie doleżało. Więc wybiorę się jutro pewnie na zakupy. Takie właśnie warzywa, jakieś może jeszcze trochę owoców. I jutro też zaplanowałam zrobić blok czekoladowy, ale chyba już Wam o tym wspominałam. No dobra, to ja się biorę za sprzątanie tej kuchni. I co? Pewnie się do Was jeszcze odezwę później. Ja przyszłam po kolejny, już 22, drugą paczuszkę z kalendarza. Filip już się cieszy, jeszcze nie wiemy, co to jest. Idziemy zobaczyć.
Nie.
Co to? Co to takiego?
Co to takiego?
To chyba jakieś reniferki?
Piłki.
Reniferki? Chodź sprawdzimy, co to jest. I policz, ile jest reniferków? No, razem ze mną. 1, 2, 3, 4. Włożysz te reniferki na przyczepkę, tak? I gdzie je zawieziesz?
Do mami.
Do mamy je przywieziesz? Super.
Proszę, może się, że...
Dziękuję. A narysowaliśmy im oczka i nosek, prawda? I teraz są jeszcze bardziej urocze.
Ojocze nie mamy.
Urocze są, tak? Odkładamy?
Nie, nie układamy. Możemy układać, ale sam poukładam.
Dobra, to sam poukładaj.
Takie szybeki.
Reniferki.
Mogę do ciebie przyjechać, jeszcze znów.
No, możesz jeszcze znów przyjechać. Proszę. Kładziemy reniferka, zawieź go na łóżko.
Dzięki. Proszę jeszcze jeden.
Super! I uwaga, reniferek numer 4 wsiada i jedzie. Wiecie co? Ja właśnie odłożyłam Filipa spać. Zasnęłam razem z nim, ale dobrze, że się przebudziłam. Idę teraz szybko, zgram pliki na komputer i, że tak powiem, będę montować tego vloga. Także ja już dzisiaj nie będę więcej do Was się odzywać. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał i do zobaczenia jutro. Pa!